Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Oto Pan Jezus, Syn Boży wcielony i Jego niepokalana Matka. Taka matka i taki syn, na takiej drodze i w takiej sytuacji. Najszlachetniejsze uczucia matki do syna i syna do matki. Takiej matki i takiego syna teraz spotykają się wśród kpiny gawiedzi i w pełnym upokorzeniu i poddawane są największej próbie. Oto rozkwita dialog stworzenia ze Stwórcą, Boga z człowiekiem. Maryja jest pełna bólu, ale i pełna dostojeństwa. Jej postawa jest pieśnią oblubienicy, pieśnią Kościoła, pieśnią ziemi, kosmosu, wyśpiewywaną Bogu naszemu, który jako miłość zstąpił na ziemię i oto jest teraz tu, z oplutą twarzą, cały pokryty ranami, uginający się pod ciężarem krzyża. Spotkanie, milczenie, obecność, wzajemne oddanie się, ofiarowanie się. Matko, weź. Synu, weź. Matka cała jest w synu i zgadza się na drogę syna. Syn jest w matce i zgadza się na drogę matki. I na jej ból, i na jej dramat. Zda się na tragedię. Ktoś powie okrucieństwo. Ktoś inny powie misterium. Misterium, bo za tym wszystkim stoi miłość zwycięska, bo z tego bólu rodzą się dzieci, dzieci Boże. Całe niebo się zaludnia. Piekło jest pokonane, grzech zniszczony, nasze zbrodnie obmyte. Warto. W naszym często naiwnym wyobrażeniu pobożności wszystko układa się tak, jak w świecie dziecięcym. Dobro jest zawsze górą, szlachetność nagrodzona, zło ukarane. A tymczasem w życiu tych najświętszych istot na ziemi wszystko wygląda inaczej. A więc patrzmy i uczmy się. Im bliżej Boga, tym niekoniecznie łatwiej, niekoniecznie więcej zaszczytów czy więcej wyróżnień, bo może być przeciwnie. Więcej bólu i cierpienia, więcej doświadczeń.
A na pewno zawsze jest więcej miłości. Zatem miłość i ból, upokorzenie i cierpienie zadane przez najbliższych i ból, którego nie można zaoszczędzić najbliższym, to nie znaki odrzucenia przez Boga, ale są to znaki Jego błogosławieństwa. Umiejmy więc nie roztkliwiać się niepotrzebnie nad ludzkimi uczuciami. Umiejmy też je sublimować, ukierunkowywać wyżej, na Pana ukrzyżowanego i Matkę Bolesną. Natomiast sami nie zadawajmy bólu. Wkraczając w święte więzi międzyosobowe, jakiekolwiek, szanujmy je i nie zadawajmy innym bólu.
Któryś za nas cierpiał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.